Zależy nam na tym, aby poprawić bezpieczeństwo na, na tym skrzyżowaniu, ale też na całej ulicy Brzeźnickiej. Ja zaproponowałem Generalnej Dyrekcji, że w momencie teraz przebudowy ulicy Batorego, którą projektujemy, możemy rozważyć również przebudowę tego skrzyżowania, tak żeby po, poszerzyć wlot z ulicy Batorego na ulicę Brzeźnicką, aby też był lewoskręt. To samo zaproponowaliśmy przy ulicy Ciepłej, bo tam też chcemy zrobić światła, aby tam też był lewoskręt, aby była bardziej płynny ruch i lepsze włączenie z tych ulic bocznych do ulicy Brzeźnickiej. Na pewno w mojej ocenie sygnalizacja świetlna poprawi płynność ruchu. Na pewno nie rekomendujemy budowy tej ronda, bo rondo niestety przy tak dużym natężeniu ruchu powoduje, że korki są większe. Czy Generalna Dyrekcja w tym momencie ma ogłaszać przetarg na podświetlenie przejść dla pieszych? Chcę, aby widoczność pieszych na, na pasach była większa i to w pierwszej kolejności oczywiście może zrobić. Natomiast będzie rozważać naszą propozycję przebudowy ulicy Brzeźnickiej i, i tego skrzyżowania Brzeźnickiej i Batorego.
Na skrzyżowaniu Batorego Brzeźnicka jednak ten ruch jest bardzo duży w chwili obecnej, więc w naszej opinii tutaj najbardziej zasadne by było jednak wybudowanie tutaj sygnalizacji świetlnej, przesunięcie tych przejść dla pieszych bliżej tego rejonu skrzyżowania, aby one jakby razem w infrastrukturze drogowej funkcjonowały i w ten sposób uważam, że ograniczy to ilość zdarzeń.